Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem się zwrócić do Was z bardzo ważnym apelem, prośbą. Odezwała się do mnie wczoraj mama Eryka, malutkiego chłopca, który choruje na wadę serca HLHS, czyli krótko mówiąc ma tylko połowę serduszka. Oddycha przez tą rurkę do tracheotomii, a poprzez zakrzep stracił jeszcze jedno płuco. To jest malutki chłopiec, którego jedynym ratunkiem jest operacja w Stanach Zjednoczonych, która kosztuje 9 milionów złotych. Oni na dzisiaj chyba mają tam 1 300 000, coś takiego. Ta pani zadzwoniła do mnie wczoraj, uzyskała numer od wspólnego znajomego i zadzwoniła do mnie z wielkim żalem do mediów. Wysłała wiadomość o tym, o tej zbiórce, bo to oczywiście jest utworzona ta zbiórka na zaraz wam powiem, to jest na Się Pomagam oczywiście, tak. Prosiła, błagała media o to, aby wesprzeć tą zbiórkę, gdzieś coś o niej napisać, by temu chłopcu dać szansę na to, żeby żył. To jest ta zbiórka. Niestety, media co chwilę kazały jej przesyłać jeszcze kolejne rzeczy, ale publikacji jak nie było, tak nie ma. No więc ja pomogę tej pani i pomogę przede wszystkim temu chłopcu, ponieważ akurat ja nie mam problemu z tym, żeby <clears throat> media pisały o tym, co mam do powiedzenia. Więc postanowiłem, że zrobimy licytację. Licytację, na której będzie można wylicytować co? Otóż słynną maskę, w której Andrzej Zieliński-Słowik wyszedł podczas konferencji prasowej zapowiadającej galę MMA VIP 4. Ta maska, oryginalna maska, w której Andrzej Zieliński-Słowik wyszedł do konferencji, jest do wylicytowania. Dzisiaj mamy 13 stycznia. Umawiamy się, że 23 stycznia najlepsza oferta, która wpłynie na maila, na mojego maila, czyli najman.box, pisane przez x, @wp.pl. Tam składajcie swoje propozycje. Tylko posłuchajcie, mam prośbę, składajcie poważne propozycje, bo ja przed jedną galą jeden człowiek wylicytował i wygrał tą licytację i się już później nie odezwał. I ktoś inny to wylicytował, jeden z moich znajomych to kupił, bo to są naprawdę poważne sprawy. To nie róbcie sobie żartów z tego, że chłopiec walczy o życie. Więc bardzo proszę, tylko poważne oferty i propozycje. Ta oferta, która będzie największa za kupno tej maski, Ta osoba wygra. Tą maskę możemy równie dobrze wręczyć podczas gali MMA VIP 4 oficjalnie w świetle fleszy, no lub gdzieś zrobimy jakieś spotkanie, to jak będzie sobie chciał ten wygrywający tą licytację, tak zrobimy. Jeszcze raz powtórzę. Malutki Eryk walczy o życie, ma tylko połowę serduszka i wiele innych problemów zdrowotnych i musimy mu pomóc. Potrzebuje 9 milionów, a na razie ma trochę ponad milion. Udostępniajcie tą zbiórkę. Bardzo Was proszę, wszędzie udostępniajcie. A ja do wszystkich mediów, jeżeli tak chętnie piszecie o Słowiku, to proszę bardzo, napiszcie też o jego masce i o tej licytacji. Być może przyczynicie się w końcu do tego, że chłopiec będzie miał uratowane życie. Bardzo Was o to w każdym razie proszę. Tyle ode mnie. Cześć.